Siódma9. Twój początek dnia.
Łukasz Adamski, krytyk filmowy. Dzień dobry, Łukaszu, cześć.
Tak, cześć. Ja się bardzo cieszę, że w walentynki The Killers grasz, bo to jest taki bardzo mój klimat walentynkowy. Także szacun za wybór muzyki od razu.
O, proszę. Proszę.
O.
Słuchaj, nie będę, z grzeczności nie będę zaprzeczał, że znam się na muzyce. Słuchaj, co można polecić zakochanym parom, bo miłość kwitnie. Już nawet mówiłem dzisiaj w poranku, że nie wiem, czy wiesz, dzisiaj jest 10. rocznica, bo jak wiesz, walentynki to ogień, a równo 10 lat temu zapłonął most Łazienkowski w Warszawie i był przez kilka miesięcy nieczynny. Więc słuchaj, jak można podpalić serca dobrym kinem? O tak bym zadał pytanie.
Wiesz, ja już tutaj widzę w takim razie temat na film, bo można byłoby jakąś historię miłosną z płonącym mostem w tle nakręcić. I dlaczego nie?
Otóż to.
Tak, chociaż ja myślę, że <clears throat> mówienie o ogniu w kontekście Hollywood i filmów nie jest chyba zbyt trafne, <laughs> prawda?
Oj, masz rację, masz rację, masz rację. Dobrze, dobrze, przepraszam.
<laughs> Tak.
Wiesz co, nie pomyślałem o tym. Wróć, nie było tematu.
Nie, ale wiesz, fantastyczne jest to, że rozmawiamy w walentynkowy dzień i mówimy o The Killers, mówimy o ogniu i w ogóle mówimy o mroku.
Co dobrego w kinie?
Ja zresztą w swojej audycji dzisiejszej filmowej w Polskim Radiu Olsztyn również przygotowałem same mroczne filmy. Natomiast wiesz, no tak, no oczywiście trzeba transgresywnie iść. Wiesz, no, zależy oczywiście, co chcą robić nasi słuchacze dzisiaj, bo jeżeli ktoś chce udać się do kina, no to myślę, że w Warszawie jeszcze jest gdzieś dostępny, bo premierę miał nie aż tak dawno temu, bo w styczniu, pod koniec stycznia, czyli jeszcze powinien być ten film w kinach, gdzieś dostępny, Światło czuła, wiesz? Ja jestem bardzo zaskoczony tym filmem, to znaczy może nie powinienem być zaskoczony, bo to jest film w reżyserii Tadeusza Śliwy, który wcześniej nakręcił bardzo dobrą polską wersję filmu Paolo Genovese, czyli Dobrze się kłamie w miłym towarzystwie. Pamiętasz, był taki wielki, wielki hit na ekranach polskich kin, włoski obraz, który został później remakeowany przez chyba wszystkich w Europie. Ten film miał chyba z 20 różnych wersji i ta polska wersja Nieznajomi, w którym zresztą zagrała Kasia Smutniak, która to grała w tej oryginalnej też wersji właśnie filmu Paolo Genovese, okazała się być świetna, okazała się być filmem, który doskonale ten temat z włoskich domów, hipokryzji, tak, ukrytych sekretów przeniósł na polskie warunki. No i oto Tadeusz Śliwa na podstawie scenariusza Tomasza Kimali i Hanny Węsierskiej nakręcił kolejny film, tym razem takie klasyczne, ale też nie klasyczne love story, no bo film o wielkiej miłości dwójki osób, W chłopaka wciela się Ignacy Lis, my go między innymi ze Znachora ostatniego znamy. I on się zakochuje, on jest fotografem takim bardzo dobrze tutaj sytuowanym, gwiazdą, który w Berlinie już robi zdjęcia. I on się zakochuje w jednej ze swoich modelek, znaczy z dziewczyn, które w kampanii reklamowej biorą udział. Matylda Giegżno w tej roli. I ona jest niewidoma. No i wiesz, jak tak zobaczyłem, mówię, no dobra, no to pewnie dostaniemy coś, co kiedyś już oglądaliśmy w takim filmie z Valem Kilmerem i Mirą Sorvino, tak? Czy w innych opowieściach właśnie gdzieś z jakąś niepełnosprawnością. Ale wiesz, ten film jest tak czule, empatycznie nakręcony, z tak ciekawymi też zdjęciami Michała Englerta, które pokazują Warszawę nocną, że on naprawdę skradł moje serce, wiesz? To jest bardzo mądre, ciepłe kino i co jest najważniejsze, mądre, wiesz, mądre kino na walentynki, nie oblepione tym lukrem <laughs> pączkowym, nie oblepione tą słodyczą, tym kiczem, tylko naprawdę dobra historia miłosna, to jest właśnie w tej chwili w kinach i to bym chyba najbardziej polecał.
Mhm. No bo właśnie chyba jesteśmy trochę w takiej pladze, chociaż nie wiem, może już trochę ostatnio nie, ale wyprowadź mnie z błędu, takiej pladze takich komercyjnych produkcyjniaków właśnie komedii romantycznych, które po prostu budzą mój, no powiedzmy sprzeciw, <laughs> bardzo delikatnie.
Wiesz, bo to jest też taki gatunek, no dzisiaj do kin wchodzi też Bridget Jones, ja jeszcze nie widziałem tego filmu Szalejąc za facetem, czyli kolejna część Bridget Jones, zobaczymy, no może się okaże, że to też jest jakiś tam wybór dla fanów tego filmu. Body horror też tak przy okazji powiem, wchodzi Grafted, bardzo ciekawy nowozelandzki, ale oni będziemy o horrorach rozmawiać.
Mhm.
Wiesz, ja w ogóle lubię bardzo filmy, bo oczywiście nasi słuchacze przecież nie muszą iść do kina, mogą sobie odpalić streaming. Ja bardzo lubię takie filmy niejednoznaczne, wiesz.
Mhm.
Oczywiście no mógłbym tutaj wymieniać te wszystkie tarantinowskie filmy typu Prawdziwy romans, tak, z pięknym wątkiem miłosnym między Christianem Slaterem a Patricią Arquette, film jeden z pierwszych scenariuszy, w ogóle pierwszy scenariusz Quentina Tarantino zrealizowany przez Tony'ego Scotta, to jest jedyny scenariusz Tarantino tak naprawdę w pełni zrealizowany przez innego filmowca. Bardzo dobry film, ale wiesz, jak ja tego dnia bym dzisiaj miał sobie odpalić jakiś film o miłości, to poszedłbym albo w stronę kina Spike'a Jonze'ego, czyli ona, film Her z Joaquinem Phoenixem i Scarlett Johansson, wiesz, film, który jest idealny na dzisiejsze czasy, bo film opowiadający, a to jest już film, ile on z 10 lat pewnie ma, podejrzewam, to jest, słuchaj, film, który opowiada o miłości, tak, 2013 rok, czyli ponad 10 lat.
Właściwie do sztucznej inteligencji, dobrze pamiętam? To jest ten film?
Tak, do sztucznej inteligencji, tak, Scarlett Johansson gra kogoś takiego jak właśnie Siri, czy teraz nie mogę mówić, bo zaraz mi się uruchomi <laughs> moja sztuczna inteligencja, jak będę wypowiadał to, czy Alexa, czy Alexa, już kiedyś mi się tak zdarzyło, słuchaj, w radiu opowiadałem o tym i powiedziałem słowo Siri, nagle mi się odezwał mój telefon, yes, Lucas?
Tak. Tak.
<laughs> Słuchaj, więc wiesz, więc na przykład ona, tak, to jest właśnie ten film, który też zawsze gdzieś jest mi bliski. Historia miłosna Noah Baumbacha, film który jest na Netflixie dostępny, bo ona też jest dostępna w streamingu, więc łatwo znaleźć. Też ze Scarlett Johansson, zresztą film z Adamem Driverem, który opowiada to taką trochę autobiograficzną historię samego Noah Baumbacha z Gretą Gerwig, jego związku z Gretą Gerwig. Oni później dali nam Barbie, zresztą razem stworzyli ten film. Też Frances Ha wcześniej nakręcili też bardzo ciekawy film, który jest wymieniany w filmach, takich niekonwencjonalnych filmach o miłości, tak? No wiesz, ja ze swoim takim trochę vibe'em horrorowym bardzo lubię, nie wiem, czy pamiętasz taki film w latach 80., 90., pewnie na VHS-ie go obaj oglądaliśmy, Wojna Państwa Rose z Danny'ego DeVito film z Michaelem Douglasem, Katrin Turner.
Tak.
Więc wiesz, ja zawsze szukam takich trochę nietypowych. Bardzo lubię, wiesz, też bardzo dwa filmy lubię Paula Thomasa Andersona. Licorice Pizza to był jego ostatni film, który tam z 3-4 lata temu był na ekranach kin. Bardzo taki niekonwencjonalny film, też o miłości, z synem Philipa Seymoura Hoffmana w jednej z głównych ról. Natomiast on też zrobił kiedyś taki film, nie wiem, gdzie on jest dostępny, ale gdzieś na pewno jest w streamingu, Drunk Punch Love, czyli Lewy Sercowy, wiesz, i to jest film z Adamem Driverem, który...
Którego miałeś okazję z nim rozmawiać, z tego co wiem.
Przepraszam, z Adamem Driverem miałem okazję rozmawiać, to jest a propos historii małżeńskiej, tak, na Camerimage robiłem wywiad.
Właśnie, historia małżeńska.
Mówię o Adamie Sandlerze, przepraszam.
Adam Sandler, tak.
To jest, tak, Adam Sandler. Z nim niestety nie miałem okazji, chciałbym, wiesz. I to jest, wiesz, to jest też bardzo ciekawy film, bo to jest film o miłości takiej bardzo specyficznej Emily Watson, Adam Sandler, tam z kolei gra Philip Seymour Hoffman, zmarły tragicznie ojciec właśnie aktora, który w Licorice Pizza później zagrał. I wiesz, to jest film, który pokazuje nietypową miłość mężczyzny, który jest tam przedsiębiorcą, który jest w jakimś spektrum głębokiego dosyć autyzmu albo Aspergera. I też widzimy jego oczami ten świat tego romantyzmu wszechobecnego w czasie właśnie walentynek choćby. Ale wiesz, to jest znakomita rola Adama Sandlera. Wiesz, Adam Sandler to jest aktor, który oczywiście nam się kojarzy z różnymi głupkowatymi komediami.
No właśnie, no właśnie, no właśnie. Chciałem o tym, od razu ci zwrócić na to uwagę, że takie trochę kino familijno-komediowe, bym tak to nazwał, z nim się kojarzy, a tutaj mówisz o bardzo ambitnym jakimś projekcie.
Tak, bo wiesz, Adam Sandler to jest aktor, który potrafi grać dramatyczne role. On nie dostaje tych szans. On, wiesz, przecież choćby w filmie Braci Safdie Nieoszlifowane Diamenty, Uncut Gems, to jest film z Netflixa, Netflixowy, on też jest dostępny, on tam stworzył bardzo taką ciekawą, dramatyczną rolę. On próbował niejednokrotnie, tak, grać w różnych filmach, które pokazują jego bardziej taki dramatyczny talent. Ja go kupuję, ja lubię Adama Sandlera i tutaj w Drunk Punch Love jest idealny do tej roli. Ja uważam, że on powinien dostać nominację do Oscara, ale wiesz, no, Akademia też jest taka, że często nie chce nagradzać nominacjami do Oscara aktorów, którzy wychodzą jednak z kina komediowego. Trochę taki problem miał też, wiesz, Jim Carrey, który z kolei...
O, bardzo dobry przykład, tak.
Tak, bardzo przykład, wiesz, ja też bardzo lubię z tych nietypowych filmów takich no, walentynkowych.
No Truman Show jest bardziej takim poważnym filmem bardziej.
Tak, ale wiesz, ja bardzo lubię między innymi taki film, który u nas miał tytuł, to jest też tego Charlie'ego Kaufmana scenariusz i Spike'a Jonze'ego film Eternal, u nas był tytuł Zakochany bez pamięci, natomiast oryginalny tytuł Eternal Sunshine of the Spotless Mind.
Och,
I to był też, tak, pamiętasz, to był też właśnie film o człowieku, który tak, znaczy Jim Carrey gra gościa, który jest zakochany w Kate Winslet, ale tak bardzo cierpi, że oni się rozstali, że on chce wymazać ją ze swojej głowy, wymazać ją z pamięci.
doskonały film.
To jest film właśnie o tym, czy możemy wymazać w ogóle takie uczucia, czy warto. I wiesz, Jim Carrey, tak, i Jim Carrey też padł jednak ofiarą czegoś takiego, bo on stworzył znakomite role, czy to Andy'ego Kaufmana w Człowieku z Księżyca, czy Truman Show, który wspomniałeś, tak?
Świetne.
Nigdy tej nominacji do Oscara ostatecznie nie dostał, dostawał Złote Globy, no bo jest aktorem komediowym, ale ci aktorzy często właśnie w takich filmach walentynkowych pokazują też, że nie boją się ryzykować.
Łukasz Adamski, krytyk filmowy, był moim Państwa gościem. Bardzo Ci dziękuję. Mam nadzieję, że wszyscy Państwo notowali wszystkie tytuły.
<laughs>
Jest z czego wybierać. Dzięki wielkie za rozmowę.
Dzięki wielkie, dzięki za zaproszenie.
Siódma9. Twój początek dnia.